Cześć! Jedziemy dzisiaj do Gdańska.
Gdzie jest nie tak?
Aha.
Bilet dwadzieścia złotych na wejście, nie mam ochoty.
Kupiliśmy takie super pocztówki za wizytę w informacji turystycznej w Gdańsku. Wysyłam buziaczki.
Przypadkiem trafiłyśmy do galerii sztuki artystów z A S P.
Podekscytowana strasznie.
I kupujemy takie pocztówki Greetings from Gdańsk.
Hejka, od ostatniego usłyszenia od każdej z nas z konta ubiegło jakieś pięćdziesiąt złotych. Dziękuję.
Wszystko zostało wydane na pocztówki. Pozdrawiam.
Brzdonią.
Oui, oui.
Żumawę? Słała.
Żewicą.
Dream Team w raju ogólnie.
Zwariowałyśmy ogólnie.
Koncept miejsca.
Tak. Dzięki.
Wiecie, ile to jest pieniędzy w tym?
Kurczę, dużo. Jesteśmy nad morzem! Patrzcie to!
I love it, I love it!
Wiecie? Jesteśmy na rowerach. Na rowerach w Gdańsku.
Cześć. Jest dzień numer dwa. Mieliśmy zobaczyć dziś wschód, ale nie wstałyśmy na niego. I jedziemy do parku.
Maja w swoim naturalnym środowisku. Maja robi zdjęcia.
To jest cała palmiarnia w Parku Oliwy.
Ogółem dupy nie urywa ta palmiarnia, jakby.
Miałam te trzynaście lat, że będzie jakaś konieczność zrobienia czegoś, ale to i tak jakby ja się teraz nie mogę.
Maja dostała karę, bo zdzierała paznokcie.
W siedemdziesięciu pięciu procentach.
Jesteśmy w wodzie! Zimno! Zimno! <laughs>
Ale to jest taki śmieszny most. Czy co to jest?
On, on... Wiktoria, nie używaj tego telefonu.
Wiktoria!
Zaraz ci nie...
Mam go.
Jestem Leonem.
Dosłownie została ci ostatnia osoba chyba.
Nie. Nie ma już z nami Oli, ale pa!
Pa!